Okay, Alex, this is our only shot. We're making our move on Coburn and his unit. You have to go collect that evidence before his guys do.
Consider it as good as gotten.
Get to those crates.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Crew. Dzisiaj prawdopodobnie może się to okazać jeden już, może chyba nie z ostatnich, ale z bardziej chyba odcinków, które mają wpływ na całą fabułę, ponieważ niby tutaj możemy już dorwać Coburna. Nawet mogłoby to się w pewnym sensie zgadzać z moimi przypuszczeniami, bo Coburn się troszeczkę odkrył. Nawet moim zdaniem troszeczkę za bardzo się odkrył i jak próbował nas dorwać, no to wtedy zebraliśmy o nim jakieś informacje, a ta misja jest oznaczona tym szczególnym, tymi dodatkowymi ząbkami, więc jest to misja łączona, więc też myślę, że tutaj może już się to jakoś zakończyć, a wtedy my tylko będziemy chcieli dorwać Shiva na tym, to jest wschód czy zachód? Nie wiem, w Los Angeles. Tam na pewno będziemy mogli dorwać Shiva. Nie wiem, czy to jest na pewno. Takie są moje przypuszczenia. Pewnie niedługo się to okaże, coś się tam będzie dziać. Ale wydaje mi się, żeby to sprawa z Coburnem za szybko by się skończyła. Przynajmniej ja mam takie przeczucie, że tak to może się okazać. A nie za bardzo chce mi się w to wierzyć, żeby po jednej takiej akcji nagle byśmy mieli już Coburna w swojej garści. Nie wiem, nie jestem tego do końca pewny, ale pewnie niedługo się przekonamy i niedługo wszystko się okaże. O rany, trochę straciłem czasu.
The crates are just up ahead.
Dobra, tu już jest meta, więc straciłem troszeczkę czasu, ale to nic nie szkodzi, bo jest już meta. Zapowiada się naprawdę interesująco. Co się stanie dalej? Jaka będzie kolejna misja?
Alex, better hurry it up. We're looking at an all-FBI Mexican standoff here. Without evidence against Coburn, I'll be ending my career in Alaska.
Don't worry, I'll find it.
Find the crate with the evidence.
Naprawdę serio. Teraz musimy to rozwalić. 80 ze 100 skrzyń. Najbardziej znienawidzona misja przeze mnie. No ale może jak się troszeczkę wczuję, będzie aż tak źle. Tylko że trzeba się ponownie skupić. To jest Raptor? Chyba tak. Bo moja Nissanowa piłeczka kauczukowa by sobie tutaj chyba nie dała rady. Chociaż ta piłeczka kauczukowa też jest tutaj dosyć mocna.
Dawaj, jedziesz. Nie omijaj ich, tylko je rozbijaj. Nie wiem, czy uda mi się wykonać to za pierwszym razem. To jest naprawdę ciężka misja. I dosyć ostra. Pozostało 2 minuty. Shit, a jeszcze mną tak zarzuca. Okej. Ach, kurde, tutaj wyhamowałem do zera. Przez to. Nie wiem, czy to jakoś się odbije później na czymś.
That's half of them.
Dobra, już połowa z nich. Ten tryb jest fajny, ale trudny. Ja lubię takie, ale to wtedy właśnie jak jest coś trudnego, no to właśnie trzeba się przy tym skupić i trzeba mieć nerwy ze stali na wodzy, żeby jednak czegoś tutaj nie zepsuć. No to jest połączenie wszystkiego tak naprawdę, co może tylko być. I umiejętności jazdy, i stylu jazdy.
Not many more now.
Tylko żeby to się udało tego dokonać. Kurde, tam gdybym lepiej to przejechał, bo tam aż dwie zostały. Zostało mi 30 sekund. Dawaj, uda się. Jeszcze 4.
It has to be here.
3. Dawaj, jeszcze tylko te. I chyba się udało. 20 sekund. Wow!
Alex?
Zoe, I got the goods. You got Coburn?
No. He must have got wind, gone to ground.
Son of a bitch. Scratch that, Zoe. Looks like he wanted to take care of business himself.
Don't let him get away.
I don't plan to.
Get after him, Alex.
Aha, musimy za nim podążać. Czyli nie musimy go na razie niszczyć, tylko mamy go za nim jechać. Czyli to jest troszeczkę łatwiejsza chyba ta wersja misji. Ale i tak może być ciężko. No właśnie, jak będzie robił takie manewry, no to mi się to nie uśmiecha. Ale nie tak lepiej niż nie, gdyby tego miało nie być. Spoko, to może się udać. Mamy za nim podążać.
Dawaj, jedziesz. Nie wiem, czy później ta misja nie przerodzi się w jakieś zadanie typu zniszcz go. No na razie tylko mamy go podążać. Nic więcej, nic mniej. Podążaj. Nie mam go niszczyć. Mam tylko podążać. Okej. Niech tak będzie. Tutaj nie masz innej drogi niż w lewo. Shit. What the hell? Tego się nie spodziewałem, że to zrobisz.
You're the Taylor boy, right? I understand why you're upset, but you've got to think about the future here.
I know I have one, and you don't.
Doesn't have to be like this. You're a reasonable man. We can come to some arrangement.
Good. Now stay with him.
Musiałem się wspomóc, bo było naprawdę ciężko. Tam zahaczyłem o to drzewo i oczywiście obróciło mnie o 180 stopni. Spadaj z drogi. Pewnie dostanę za to karę. Tak, ale już mnie kara nie obchodzi, nie chcę tego powtarzać. Gdzie ty jedziesz, Coburn? Gdzie ty jedziesz? Na lotnisko. Chcesz uciec lotniskiem? Misja ukończona. Złoto! Wow! Nawet bym się tego nie spodziewał. Ale fajnie, dobrze, dobrze, bardzo mi się to przyda. No i cóż, zobaczmy, co się stanie dalej.
Zoe, I got him. He's headed for the airport.
Thanks, Alex. We'll cut him off.
Son of a bitch.
Special Agent Bill Coburn, I'm arresting you on suspicion of laundering, conspiracy to defraud, conspiracy to murder, and every other damn thing I can get to stick to you.
You have no idea what you've just done.
I think I have an idea, and I can tell you. It feels pretty goddamn excellent.
Damn, I don't know how you did it, but the Vegas chapter is running like she's been fine-tuned. I'm authorizing your V6 right now.
Glad to hear it.
Also been a bit of a disruption out that way. Maybe you heard about that. Business associate of mine ran into a little Trouble.
Hey, all I've seen out here is 510s making you money.
<laughs> That's the way it should be. You better get your ass west, because I'm holding the face-off and I want you there.
What's a face-off?
5-10 face-off! You'll love it. I called together all the high V's to race, fight, and settle what needs settling. You in?
I'm in.
No i tak, moi drodzy, tak chyba to wygląda. Musimy się wybrać na zachodnie wybrzeże do Los Angeles, tak jak myślałem. No i musimy się tutaj wybrać. Na początku będzie Vincent. Prawdopodobnie osoba, która nas wprowadzi do Los Angeles. Tak jak zwykle. Będzie inna osoba. Jest tutaj kawałek drogi, z tego co widzę. Ile to jest kilometrów? Pewnie troszeczkę. Co nie? Pewnie tak nawet... The hell! No ja rozumiem, gościu, że się lubimy, ale no żeby aż tak? Myślałem, o, aż karetka pojechała. No tak, no, gościu, narobiłeś ten. Narobiłeś się zgotu, aż karetki po ciebie jadą. No już możecie przestać. Naprawdę, proszę. Już? Nie, jeszcze nie. Przejedzie pod samym blokiem, oczywiście. Przecież tak by nie mogło być inaczej. Jest to dosyć spory kawałek drogi. Tak się zastanawiam, którędy by było najszybciej, bo stąd mam dosyć krzywą drogę, żeby tak... No, tak mogę powiedzieć, że to jest dosyć krzywa droga. Ale tutaj może tą autostradą jakoś by było szybciej. Ile ja mam tutaj kilometrów? Bo tego chciałbym się dowiedzieć. Stąd mam 33 kilometry, więc dosyć dużo. A na przykład stąd miałbym już na przykład ile? A stąd bym miał 37, ale tutaj chyba jadę autostradą, więc powinienem być szybciej. Przynajmniej tak mi się wydaje. A jak w ogóle sobie pojadę tędy? Nie, będę jechał autostradą? No, trochę. Tak, trochę pojadę sobie autostradą. Więc dobra, niech tak będzie. Wybierzmy się jeszcze w tą krótką przejażdżkę, czyli tak jak zwykle, do samochodów. Zobaczmy, jakie są samochody, które będziemy mogli sobie kupić. Aha, oczywiście zaraz się policja, tak? Tak. Tak, już pędzę. Autostradą pójdzie nam to szybciej z tym samochodem?
Więc sobie pojedziemy tędy, a ja mam się dostać tutaj do sprzedawcy w Los Angeles. Więc będzie chyba nam jeszcze droga bardziej sprzyjała, więc wybierzmy się w taką drogę. No i co? Jedziemy. W takim bądź razie. Wybierzmy się w tą krótką przejażdżkę. Chociaż 38 km to nie wiem, czy to taka krótka przejażdżka do tego. Do Los Angeles. No ale musimy się tam wybrać, żeby rozpocząć kolejny etap i prawdopodobnie poznamy kolejną osobę. No bo tak jak wspominałem, to co mi się nie podoba w The Crew to to, że każdy rozdział, każda miejscowość to oddzielna osoba, oddzielne zadanie, ale zrobiliśmy jedną najważniejszą rzecz, czyli powstrzymaliśmy Coburna. Czyli teraz musimy się zająć tylko Shivem. Pytanie, czy policja go jakoś nie wypuści, czy Zoe jednak uda się udowodnić mu te zarzuty. Ale myślę, że tak może być, że prawdopodobnie może się zakończyć to tak, że całe to zachodnie wybrzeże będziemy współpracować z tym Vincentem i będziemy spróbować załatwić Shiva. Tak przynajmniej mi się wydaje, bo to już jesteśmy w V6, czyli V6. I to może być tylko lepiej dla nas. No jestem tego ciekawy. Jak to się rozwinie. Jestem też ciekawy, jakie samochody otrzymamy, bo to też jest jedna z bardziej interesujących rzeczy, które samochody pojawią się na zachodzie i chyba już wszystkie tak naprawdę możliwe samochody w grze będziemy mieli odblokowane. No, zobaczymy. Nie robię tych zadań jak na razie. Chociaż może powinienem, ale nie chcę sobie na razie, chcę sobie spokojnie tak przejechać te kilkadziesiąt kilometrów w spokojnym tempie, w dobrej muzyce. Nie wiem, czy mi się radio czasem nie zmieniło, ale przynajmniej gra muzyka, którą lubię i którą znam. Ej, co chwilę te patrole policji to już może człowieka zdenerwować. Ale to i tak. Fabuła powoli nam się zamyka. Powoli, no nawet nie tak powoli, ale się nam zamyka. To co jest najważniejsze, powstrzymanie Coburna, które widzieliście przed chwilą, został zamknięte. Pytanie, na jak długo? No bo nie chce mi się w to wierzyć, żeby aż tak mocny człowiek został zamknięty. Może mogę się mylić, ale nie wiem. Nie wydaje mi się to takie zbyt piękne. Chociaż tak samo nie wydawało mi się to takie zbyt piękne z Harrym, a okazało się być pięknie radośnie. Ubisoft chyba lubi dobre zakończenia. Więc też bym się spodziewał takiego zakończenia ala właśnie w stylu, że wiesz co, no jednak ciebie zostawię, no nie zabiję ciebie, bo jednak okazałeś się fajnym gościem, tylko uciekaj z tego kraju.
Nie zdziwiłbym się, ale ucieszyłbym się z innego z innego zakończenia, kiedy to naprawdę jest taka wspaniała cutscenka, kiedy przystawiamy mu pistolet do głowy i jest taka akcja, to za brata. Jeden strzał, dziękuję, do widzenia. To też by było takie trochę mocne. I to wtedy by się musiało dziać. A tak. No zobaczymy. Jaka ścieżka została tutaj wybrana.
Coburn's down. You ready to go after Shiv?
Yeah.
All right. A friend of mine on the West Coast can help us get ready for the 510 face-off. His name's Vincent.
Is he a good guy?
No, he's a son of a bitch. So you two should get along.
Aha. No w końcu się Harry odezwał po dosyć długim czasie. Dziękuję, Harry. Ale powiedział nam... Dobrze, że mnie nie zaczęli gonić. Dobrze, że powiedział nam jedną bardzo dobrą rzecz. Że jest kompletnym... No... I że się dogadamy. <sighs> No to jest miłe z jego strony. Dzięki, Harry, że się odezwałeś. Przynajmniej dobrze, że będziemy mieli jakieś wsparcie. No ale tego się spodziewałem. Może znowu Harry się trochę częściej odezwie, chociaż wątpię. Tam przez pewien moment Alita się odezwała. Też jak byliśmy już w innej miejscowości. Te postacie naprawdę grają tak małe role. Poznajemy je, one nam pomogą, wykorzystamy je i już znikają. To mi się nie podoba. To mi się naprawdę nie podoba w tej całej fabule. Że poznajemy tak naprawdę co jakiś ten, co stan, to ten, to nowa osoba, a później nagle zapominamy o wszystkich. Nie za bardzo mi się to podoba, no ale już nie mówię naprawdę. Bo tutaj każdy ma prawo decydować i robić grę jaką chce. Ja też tworzę kanał taki jak ja chcę i nikt... Mogę się kierować jakimiś radami, ale to jest mój, powiedzmy, może produkt, tak? I to ja w większości mierzę, nie, a jakoś to powinno być inaczej. Decyduję, jak to powinno być zrobione i jak ja to robię. No, tak samo i twórcy tutaj, no postawili na taką fabułę, a nie inną. No, oczywiście można by było zrobić to lepiej, ale i tak jest dobrze. Bo jednak brakuje mi w tych grach wyścigowych jakiejś fabuły. Przyrównam teraz Drive Club. Drive Club to jest taka no gra, w której no tylko jeździmy i tam naprawdę nic oprócz jeżdżenia się nie dzieje, no. I to się dzieje naprawdę. Rozumiem, że można sobie pojeździć, tak?
I to jest fajne i przyjemne, bo ja lubię jeździć, ale no come on, no jak długo może to nas zatrzymać, kiedy będziemy próbować już 15 raz bić rekord znajomego, który już raz pobiliśmy i on jeszcze raz nas pobił. No w pewnym momencie to nam się znudzi. Okej, rywalizacja rywalizacją, fajnie, że jest, ale jednak fabuła, brakuje mi tego. I właśnie przez to też chciałbym powrotu NFS-u w takim dobrym stylu, kiedy była ta, chociaż ta szczątkowa fabuła, że mieliśmy tam na przykład w Most Wantedzie złapać Razora, czy też w Carbonie Dariusa, ale mieliśmy. Tutaj też mamy złapać Coburna i Shiva. Taka fabuła i naprawdę jestem z niej zadowolony i jest naprawdę wtedy dla mnie ta gra na przyzwoitym poziomie i można w nią grać. Naprawdę, dajcie do wyścigówek lekką fabułę. Nie mówię, że muszą być we wszystkich, ale w singlu naprawdę niech ona będzie, bo multiplayer jest od multiplayera, single player niech będzie od single playera z jakąś w miarę ciekawą fabułą i wtedy no będzie nam się przyjemniej grać, no przynajmniej takie jest moje zdanie. Ja lubiłem w grach wyścigowych fabułę. Fabuła w Undercoverze podobała mi się, ale w Undercover kulał pod względem optymalizacji i pod względem bugów, bo bugów tam było pełno. Tak samo przecież jak Assassin's Creed Unity niedawno wydany i zobaczcie, tyle lat. No tyle, no nie aż tak dużo, ale tak naprawdę nic się wielkiego nie zmienia. Nadal są te same problemy, czy to w 2014, czy 2008, czy 2009 wychodził Undercover. No nadal. No ale no to jednak to nic nie zmienia. I pomimo tylu lat nadal można robić gry, które mają pełno błędów i które nie są poprawnie zoptymalizowane. A my dojechaliśmy do sprzedawcy w Los Angeles i zobaczmy, co on tutaj ma.
Widziałem kilka ciekawych samochodów. Pierwszy z nich Ford GT. Drugi Mercedes-Benz. Tylko szkoda, że ja na żaden z nich nie mam kasy. Nagroda z Uplaya, czyli Dodge Viper SRT, Bentley Continental, Mercedes-Benz, Lamborghini Murcielago i Pagani Huayra oraz Koenigsegg Agera R. Drogie te samochody. Oczywiście ten jest wyczynowy, ten jest wyczynowy, ten jest na wyczyn i na tor. Wow, naprawdę? Nie. Czy można to jakoś sobie odblokować? Że tak zaraz zobaczę, czy ja mam w ogóle... Nie mam nawet na to punktów, żeby sobie odblokować. Jak ja mam teraz to zrobić? Bo nie stać mnie na żaden samochód, nie mam kasy. Znaczy w ogóle mogę sobie jakieś ulepszyć? Okej, dobra, mogę sobie te ulepszyć. No ale no to tak naprawdę, no to moim zdaniem to się troszeczkę mija z celem, ale no prawdopodobnie będę musiał wybrać kolejny jakiś samochód, który będzie musiał zostać ulepszony na tor. Okej, tutaj mogę sobie kupić Chevroleta, ale no zobaczcie, za ile jest Chevrolet Corvette. Mogę też zrobić 8C Competizione. Ale no ten samochód mi się nie podoba i to bardzo mi się nie podoba. No i te samochody. Mało, naprawdę mało aut. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak mało aut w tej grze. I że ten tuning będzie aż tak ograniczony. Myślałem, że każdy samochód będzie miał jakąś swoją klasę. No żeby, kurczę, Mustanga nie można było przerobić na tor. Nie za bardzo mi się to podoba. No ale takie może było założenie tego. Mam tylko nadzieję, że będzie lepiej. A my w kolejnym odcinku zobaczymy się u Vincenta. Do tunera nawet nie jadę, no bo nie mam samochodu. A prawdopodobnie będę musiał się zdecydować na jakiś samochód. Może będzie to Nissan? Na tor? A może. Może tak zrobię. Natomiast na dzisiaj to tyle. Ja się z wami już żegnam, więc trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć.